Ta praca zamiejscową. Jeszcze raz serdecznie powitam panią Anię, z którą współpracowaliśmy bardzo długo w Z G M-ie, kiedy była prezesem. Obecnie jest wiceburmistrzem. No i się stąd znamy i też finansowo nas wspierała wszystkich. Tutaj także jesteśmy jej też podwójnie winni uszanowanie. Oddam teraz głos wiceburmistrzowi Opoczna, o parę słów prosimy.
Proszę Państwa, to co Pan Wójt powiedział, to, że Państwo jesteście tak licznie zgromadzeni tutaj, jest bardzo ważne. Centrum Integracji Społecznej to ogromne przedsięwzięcie, ogromne przedsięwzięcie, które służy Państwu, ale nam, władzom samorządowym. Poprzez Państwa działanie, poprzez Państwa pracę w terenie właśnie jednostki samorządowe realizują swoje zadania własne. Ogromny ukłon w stronę Pani Ewy, ponieważ tworzenie całej struktury, całego funkcjonowania Centrum Integracji Społecznej opiera się właśnie na jej barkach. Proszę Państwa, ale jesteśmy tutaj w momencie szczególnym. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia i w związku z tym szczególnym czasem, tym szczególnym momentem chciałam Państwu w imieniu wszystkich władz samorządowych gminy Opoczno złożyć szczególne życzenia. Boże Narodzenie to czas, kiedy wraz z Dzieciątkiem Bożym rodzi się miłość, miłość w rodzinach, miłość, którą wzajemnie Państwo się obdarzacie w życiu codziennym. I tego właśnie chciałam życzyć, żeby w tym szczególnym czasie świąt Bożego Narodzenia byli Państwo obdarzeni wszyscy miłością, spokojem, wzajemną życzliwością i w trakcie pracy w Centrum Integracji Społecznej, żeby ta droga przyświecała tej wzajemnej życzliwości, wzajemnej współpracy.
Którym dziecię owinąwszy, siankiem go okryło. Którym dziecię owinąwszy, siankiem go okryło.
Nie ma kolaneczki, ani poduszeczki.